Patrzył na prawdziwe przyczyny zastoju, nie zwracał uwagi na przynależność partyjną. Kazał zabijać. Po raz pierwszy w Carycynie mógł przekonać się, jak skutecznym środkiem rządów jest terror. Działalność na południu Rosji dała Stalinowi jeszcze jedno doświadczenie – wojskowe. Carycyn stał się frontowym miastem, które trzeba było obronić przed ofensywą białych. Atakowały wojska Antona Denikina. Wielkim zagrożeniem były uderzenia 40-tysięcznej kozackiej armii atamana Piotra Krasnowa. Stalin nie włączał się do bezpośredniego dowodzenia wojskami. To pozostawił Klimentowi Woroszyłowowi, którego znał od wielu lat. Tam, w Carycynie, Stalin poznał Siemiona Budionnego, dowódcę kawalerii, którego wojska obrosły legendą. Tam poznał Aleksandra Jegorowa, dowodzącego 10. armią broniącą Carycyna. Oni już wkrótce mieli stać się jego pomocnikami w militarnej karierze, choć Jegorow zapłacił za to głową. Gdy Stalin wracał do Moskwy 22 października, sytuacja wokół Carycyna była już jasna. Bolszewikom kosztem ogromnych strat udało się obronić miasto przed białymi. Zawarcie rozejmu w Wielkiej Wojnie nie wywołało wielkiego wrażenia w Moskwie. Bolszewiccy działacze zdawali się jeszcze nie doceniać skali zmian, jakie to wydarzenie miało wywołać w Europie, ani czerwonych buntów w Niemczech. Wojnę z Niemcami zakończyli wiele miesięcy wcześniej, a pochłaniała ich walka na wewnętrznym froncie, gdzie rozstrzygała się przyszłość komunizmu w Rosji. Lew Trocki w przemówieniu, jakie wygłosił na szóstym nadzwyczajnym wszechrosyjskim zjeździe rad obradującym w Moskwie w dniach od 6 do 9 listopada, skoncentrował się na sytuacji w Armii Czerwonej, jej zwycięstwach i zagrożeniach. Dopiero kilka dni później, przemawiając 18 listopada na wspólnej sesji Rad Delegatów Robotniczych, Chłopskich i Żołnierskich w Woroneżu, wskazał właściwy cel.
Towarzysze, obecnie walka traci charakter zmagań między nami a Niemcami, gdyż wolna Łotwa, wolna Polska i Litwa oraz wolna Finlandia, podobnie jak wolna Ukraina, nie będą już klinem, lecz ogniwem łączącym radziecką Rosję z przyszłymi radzieckimi Niemcami i Austro-Węgrami. Jest to początek federacji, początek Europejskiej Komunistycznej Federacji Związku Proletariackich Republik Europy.
Wersal.
Wielka, wysoka na 13 i długa na 70 metrów sala lustrzana, zachwycająca malowidłami Charlesa Lebrun i weneckimi lustrami odbijającymi światło wielkich okien z przeciwka, powoli wypełniała się tłumem mężczyzn w czarnych garniturach.
1000 osób zajmowało miejsca w trzech częściach tego pomieszczenia. Najdalej od wejścia wyznaczono miejsce dla prasy. W środkowej części stał stół w kształcie podkowy, przykryty czerwonym suknem ze złotym obramowaniem, za którym zasiedli członkowie delegacji. Pośrodku stołu wyznaczono miejsca dla najważniejszych premierów Francji, Wielkiej Brytanii i prezydenta Stanów Zjednoczonych. Przewodniczący francuski premier Georges Clemenceau, nazywany Tygrysem, a także Ojcem Zwycięstwa, czekał na wejście dwóch najważniejszych polityków: brytyjskiego premiera Davida Lloyd George'a i amerykańskiego prezydenta Woodrowa Wilsona. Na sali nie było człowieka, który w większym stopniu niż premier Clemenceau przyczynił się do zwycięstwa Francji w Wielkiej Wojnie, marszałka Focha. Nie przyszedł, gdyż poróżnił się z politykami, których stał się zajadłym krytykiem. Mówił głośno o swym zaniepokojeniu, gdyż uznał, że rozwój wydarzeń każe mu odrzucić żelazną zasadę zabraniającą francuskim oficerom mieszać się do polityki. W jego ocenie prezydent Woodrow Wilson był naiwnym mężem stanu, którego było stać jedynie na opracowanie wstępnego planu neutralizacji Niemiec, równie nierealnego jak wiele innych prezydenckich pomysłów. Liga Narodów Foch nazywał genewskimi pogaduszkami. Politykę zwycięskich mocarstw w sprawie wschodnich granic Polski określał jako zaproszenie do niemieckiej inwazji w niedalekiej przyszłości. W jego ocenie Polska stawała się centralnym punktem europejskiej polityki i należało zrobić wszystko, aby wzmocnić to państwo między dwoma mocarstwami. Sam robił co mógł. W styczniu 1919 roku autoryzował odesłanie do Polski oddziałów sformowanych we Francji. Błękitna armia generała Hallera, 70 tysięcy uzbrojonych i dobrze wyszkolonych żołnierzy, z samolotami i 120 czołgami wróciło do Polski, co było ważne dla armii podejmującej walkę o wschodnie granice. A politycy słuchali jego ocen z widocznym lekceważeniem. Premier Lloyd George stwierdził:
Podziwiam i kocham marszałka Focha, ale w sprawach politycznych jest jak dziecko.
Clemenceau posunął się dalej w swej niechęci do żołnierza, który wypowiadał się w sprawach polityki. Proponując skład grupy uczestników paryskiej konferencji pokojowej, umieścił nazwisko marszałka na szóstym miejscu, a Francja mogła wyznaczyć 5 delegatów. W ten sposób Foch stał się doczepionym obserwatorem bez prawa zabierania głosu. Marszałek zrewanżował się, udzielając wywiadu londyńskiemu Daily Mail oraz francuskiemu Le Matin.
Pamiętajcie, że 70 milionów Niemców zawsze będzie zagrożeniem dla nas.
Co uratowało nas na początku wojny? Rosja. Dobrze, ale po której stronie Rosja będzie w przyszłej wojnie? A następnym razem pamiętajcie, Niemcy nie zrobią błędu. Przedrą się przez północną Francję i uchwycą porty nad kanałem jako bazę do operacji przeciwko Anglii. Mówicie, że Niemcy nie będą mieli broni? Ho, ho. Skąd wiecie? Gdy się okaże, że jednak mają, to będzie już za późno.
Clemenceau, czytając te wypowiedzi, wpadł we wściekłość i zażądał wyjaśnień. Równie niezadowolony był brytyjski premier. Żaden z tych polityków decydujących o kierunku, w jakim miała pójść Europa, nie rozumiał, jak bardzo marszałek miał rację. Nawet wtedy, gdy Foch, odsunięty od polityki, pozbawiony prawa głosu, obwieścił dramatycznie.
To nie jest pokój. To zawieszenie broni na 20 lat.
Odmówił udziału w ceremonii podpisania traktatu w wersalskiej lustrzanej sali. Uważał, że tam Europa zacznie marsz ku następnej wojnie, której przebieg tak trafnie przewidział. Nie chciał do tego przykładać ręki. Dochodziła godzina 15, gdy Clemenceau dał znać woźnym, aby uciszyli tłum. Na sali zapadła cisza. Wtedy francuski premier powiedział.
Proszę wprowadzić Niemców.
Dwaj strażnicy w paradnych mundurach ozdobionych srebrnymi łańcuchami otworzyli drzwi, przez które przeszli czterej oficerowie zwycięskich mocarstw. Tuż za nimi postępowali dwaj Niemcy. Minister spraw zagranicznych Hermann Müller i minister transportu Johann Bell. Szli szybko, wpatrzeni gdzieś w przestrzeń, zdając się nie zauważać otaczających ich ludzi. Clemenceau prowadził ich wzrokiem, a gdy usiedli, powiedział:
Messieurs, la séance est ouverte!
Obrady są otwarte, ale le séance oznacza również widowisko. Dla Clemenceau to miało być wielkie widowisko. Dlatego chciał, aby podpisanie traktatu odbyło się właśnie w wersalskiej sali lustrzanej, gdzie Niemcy upokorzyli Francję 18 stycznia 1872 roku. Wtedy, po przegranej przez Francję wojnie z Prusami, w sali lustrzanej obwołali cesarzem niemieckim króla Wilhelma I. Clemenceau dążył do cofnięcia historycznego zegara i przywrócenia w zachodniej Europie sytuacji sprzed 1870 roku, który dla Niemiec był progiem szybkiego rozwoju gospodarczego, a więc również militarnego. Traktat pokojowy miał uderzyć w podstawy niemieckiej potęgi, pozbawić to państwo części terytorium, co równało się utracie wielu milionów obywateli, zabrać kolonie, osłabić flotę handlową, zmniejszyć armię do rozmiaru wewnętrznej siły zdolnej tylko pilnować porządku społecznego i nakazać zapłacenie gigantycznych odszkodowań wojennych, co miało dopełnić spustoszenia w niemieckiej gospodarce.
Francuski rząd uznawał, że to wszystko, co wydarzyło się w ciągu strasznych lat wojny, daje mu do tego prawo. Wielkie połacie kraju były spustoszone. Wojna pochłonęła życie 1 350 000 francuskich żołnierzy. Rany odniosło ponad 4 miliony, a 600 tysięcy z nich zostało kalekami. Inaczej na powojenne Niemcy patrzył brytyjski premier David Lloyd George. Brytyjskie straty w ludziach były mniejsze, gdyż na wojnie zginęło 900 tysięcy Anglików i obywateli brytyjskich kolonii. 2 miliony odniosło rany. Jednakże pomijając kilkanaście bomb, które na Anglię zrzuciły cepeliny, to zniszczenia wojenne nie dotknęły tego państwa w najmniejszym stopniu. Lloyd George uważał, że należy zachować silne Niemcy, aby były przeciwwagą nadmiernie silnej pozycji.